Witam Was ponownie i teraz sprawdzamy odpowiedzi. W pierwszej zagadce trzeba było ułożyć słowo ze wszystkich liter. Poprawna odpowiedź to pytanie. W drugiej zagadce trzeba było uzupełnić litery i odczytać powiedzenie. Poprawna odpowiedź to paluszek i główka to szkolna wymówka. W trzeciej zagadce trzeba było odczytać ukryte hasło. Poprawna odpowiedź to była Szewczyk Dratewka. Wyniki macie w linku w opisie. Jeszcze zapraszam Was jeszcze dzisiaj na godzinę dwudziestą, jak na godzinę dwudziestą drugą w programie Granie o punkty tygodnia. Ale uwaga, będzie niespodzianka, także szykujcie się na godzinę dwudziestą, bo to będzie coś niespodziewanego. Także zachęcam Was do oglądania. Dziękuję za teraz i do zobaczenia.